Jeszcze raz może, bo tak słabo poszło, co?
Cześć, witajcie na kanale Piłka dla wszystkich, na którym pomagałem Wam podnosić Wasze piłkarskie umiejętności. Jeden z widzów prosił o odcinek o tym, jak zrobić rozgrzewkę, żeby nie mieć kontuzji. Dlatego dziś jest z nami Rafał Wiśniowski, który pokaże dlaczego i jak przeprowadzić rozgrzewkę przed Waszą gierką albo treningiem, kiedy nie macie do dyspozycji trenera i musicie ją zrobić sami. Cześć Rafał.
Cześć Dominik, cześć widzowie. Nieważne, czy jesteś juniorem, seniorem, piłkarzem czy piłkarką, pamiętaj, że rozgrzewka to podstawa. Przede wszystkim po co się rozgrzewamy? Rozgrzewamy się w celu optymalizacji formy przed treningiem i meczem, ale również w celu zapobiegania urazom. Taka tradycyjna rozgrzewka, z którą się nieraz spotkaliście, polegała na tym, że trener kazał Wam zrobić dwa okrążenia dookoła boiska, trochę skipów, trochę wymachów. Następnie ustawialiście się w kole, gdzie wykonywaliście stretching statyczny, który zazwyczaj nie zwiększał Waszych zakresów ruchów. Taką największą wadą tej rozgrzewki było przede wszystkim skupienie się w głównej mierze na stretchingu statycznym, jak również tym, że nie było w tej rozgrzewce żadnych elementów specyficznych do gry w piłkę nożną. Natomiast jak powinna wyglądać kompleksowa rozgrzewka? Kompleksowa rozgrzewka powinna się składać z 5 cegiełek. Pierwsza cegiełka podniesienie temperatury ciała, druga cegiełka aktywacja mięśniowa, trzecia cegiełka stretching dynamiczny, czwarta cegiełka integracja ruchowa i piąta cegiełka neuropobudzenie. Ile powinna trwać taka rozgrzewka? Zazwyczaj zależy to od temperatury otoczenia. Jeżeli jest troszkę cieplej, to 5-7 minut, jeżeli trochę zimniej, to minimum 10 minut. Pamiętajcie, że jest to uniwersalna rozgrzewka dla każdego, dlatego nieważne, czy masz 8, 16 czy 30 lat. Naszą rozgrzewkę zaczniemy od pierwszej cegiełki, w której będziemy chcieli podnieść temperaturę ciała oraz podnieść częstość skurczów serca. Dlatego na tym pierwszym etapie będziemy mogli wykorzystać różne formy prowadzenia piłki, czyli te wszystkie specyficzne elementy techniczno-taktyczne. Zaczynamy sobie od prostego prowadzenia prawą nogą. Odcinek 5-10 metrów. Przechodzimy do lewej nogi. Elementy z piłką między nogami, z przetoczeniem. Tak naprawdę duża dowolność. Wszystkie elementy na niskiej intensywności, w różnej formie prowadzenia piłki jak najbardziej na tym etapie się sprawdzą.
Drugim elementem naszej rozgrzewki jest aktywacja mięśniowa. Na tym etapie będziemy chcieli aktywować kluczowe grupy mięśniowe, które będą potrzebne nam do efektywnego poruszania się w dalszej części zajęć. Tutaj będziemy głównie chcieli się skupić na aktywacji obręczy biodrowej, jak i samego tułowia. Przechodzimy do pozycji leżenia tyłem. Piłkę trzymamy nad klatką piersiową, stopę dajemy na piętę, druga noga uniesiona w górze, palce skierowane na siebie. Naszym zadaniem jest unieść biodra w górę, a następnie wrócić do pozycji wyjściowej. Unoszę biodra w górę, wracam do pozycji wyjściowej. W tym ćwiczeniu pracujemy zarówno nad zgięciem, jak i wyprostem w biodrze, natomiast piłka trzymana nad klatką piersiową pomaga nam aktywować tułów do pracy. Są to niezbędne elementy do szybkiego poruszania się na boisku. Przechodzimy do kolejnego etapu naszej rozgrzewki, czyli stretchingu dynamicznego, w którym będziemy chcieli pracować nad elastycznością naszych mięśni. Ćwiczeniem, które możemy wykonać z piłką, są wykroki do przodu z jednoczesnym uniesieniem piłki nad głowę. W tym ćwiczeniu będziemy chcieli pracować zarówno nad mięśniami nogi wykrocznej, jak i zakrocznej. Piłka dodana nad głowę będzie powodowała rozciągnięcie mięśni klatki piersiowej oraz pleców. Kolejna cegiełka naszej rozgrzewki to integracja ruchowa, w której będziemy kształtowali podstawowe umiejętności ruchowe zarówno do przodu, jak i do boku. Pierwszym ćwiczeniem, które zrobimy w poruszaniu do przodu, jest energiczny skip, w którym będziemy się mocno chcieli odbijać od ziemi i ciągnąć mocno kolano w górę. Piłka nożna to głównie sport wielokierunkowy, dlatego w naszej rozgrzewce powinniśmy uwzględniać nie tylko poruszanie w linii, ale również poruszanie do boku. W kolejnym ćwiczeniu przeniesiemy ten sam ruch, co przed chwilą robiliśmy, ale do boku w prawą stronę. Pamiętajcie o mocnym odbiciu nogi od ziemi oraz unoszeniu kolan na wysokość biodra. Jest to również ćwiczenie, gdzie kształtujemy koordynację ruchową. Nie zapominajcie o drugiej stronie. Ostatnia cegiełka naszej rozgrzewki to neuropobudzenie, w której w głównej mierze będziemy chcieli pobudzić nasz układ nerwowy do pracy. Ćwiczeniem, które Wam chciałbym zaprezentować, będzie połączenie szybkiego, dynamicznego skipu z wolną pracą rąk. Będziemy musieli tutaj koordynować zarówno dół naszego ciała z górą. Wykonuję dynamiczny skip z wolną pracą ramion.
Rafał, bardzo dziękujemy Ci za Twoją wiedzę.
Dzięki Dominik, dzięki za zaproszenie.
A Wam przypominam, że w kolejnym odcinku widzimy się już w następną środę o 17:00. Do zobaczenia.